Cześć, witam. Dzisiaj przedstawię książki a, ze słowem pół w tytule. I zacznę od polskiej świeżynki. Mariusz Czubaj, Półmistrz. W tej rozgrywce każdy zły ruch będzie śmiertelny. Półmistrz. Kryminał, kryminał retro. Akcja, akcja dzieje się na transatlantyku, który płynie z Gdyni do Argentyny, a wypływa z Gdyni w ostatnią sobotę sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i na pokładzie tego transatlantyka ym, płynie polska reprezentacja szachistów na turniej, który odbędzie się właśnie w Argentynie, Buenos Aires. Wśród y, więc szachistów y, przemyka znany polski pisarz Witold Gombrowicz. Natomiast zupełnie nie przemyka główny bohater, który nazywa się Edward Abramowski. Edward Abramowski jest tajemniczy bardzo, bo przed wypłynięciem statku y, dokładnie ogląda sobie wszystkich pasażerów, którzy na ten statek wchodzą. <clears throat> Podczas rejsu dochodzi do morderstwa. Otóż jeden z pasażerów zostanie, zostaje zamordowany, a w jego oko ktoś wsadził pionka szachowego. No i nasz y, y, Edward Abramowski prowadzi dochodzenie, ponieważ jest tajnym, bardzo tajnym, bardzo tajnym kimś. I o co chodzi? Czy chodzi o złoto, pieniądze, narkotyki, a może o mikrofilmy? A więc półmistrz. Dlaczego półmistrz? Dowiecie się, czytając tę książkę. Yy, więc szachy, zbrodnia, yy, agent wywiadu, szpiedzy, a Gombrowicz <laughs> został przedstawiony bardzo karykaturalnie. Także co? No taki retro kryminał akurat na wakacje. Uuu, a teraz będzie ciężki, gruby kaliber. Książka, która przeleżała na moich półkach swoje. Odleżała tak długo, że już chyba odleżynę ma. A dlaczego tak się stało? Ponieważ jest bardzo gruba, ponad dziewięćset stron. I zaczęła, zaczynałam ją czytać wielokrotnie i zawsze po pierwszym, drugim, piątym rozdziale zostawiałam, ponieważ jakoś no, nie była w stanie mnie tak zaabsorbować, że poświęciłabym jej cały czas. A o której książce mówię? Na pewno ją znacie. L S Christiansen, Półbrat.
Norweski pisarz. I co? Norweska saga z mroczną tajemnicą w tle. Co tam jest? Stronie od obsesyjnie wciągająca proza. Bezwzględnie szczera i wspaniała książka. Powieść nasycona historią Europy. Wielkie, epickie dzieło. No właśnie, troszkę mnie to epickie dzieło, że tak powiem, rozczarowało, ponieważ brnęłam przez te dziewięćset pięćdziesiąt stron i uważam, że można by bez szkody dla niej tę książkę znacznie skrócić. Ale z czym mamy do czynienia? Jest dzień ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ko- skończyła się druga wojna światowa i w małym miasteczku pewna dziewczyna, która właśnie ma dwadzieścia lat, dzisiaj kończy dwadzieścia lat, rozwiesza pranie na strychu. I na tym strychu wydarza się coś tra- tak tragicznego, no, co pozostawi tę dziewczynę w ogromnej traumie i będzie miało konsekwencje na dalsze jej losy. Dziewczyna ma na imię Vera i mija kilka lat i my, czy tam kilkanaście, znowu widzimy rodzinę Wery, jej matkę i babkę. Razem mieszkają te trzy kobiety, a Vera ma syna. Dała temu synowi na imię Fred i jest to syn z nieprawego łoża. Nieznany jest ojciec tego właśnie Freda. Fred jest dziwnym dzieckiem, płaczącym, jednocześnie tajemniczym, okrutnym i dobrym. A mija znowu kilka lat, wracamy do rodziny Wery, która ma teraz męża, nazywa się Alfred Nielsen i im rodzi się drugi syn, któremu dają bardzo dziwne imię, nadają bardzo dziwne imię, już wam mówię, Barnum, Barnum. A więc starszy brat ma na imię Fred, młodszy brat ma na imię Barnum. No i pomimo, że Barnum bardzo kocha Freda, ten się za bardzo taką miłością mu nie odwdzięcza. Mówi, chętnie zabiłbym twojego ojca. Wszyscy są w tej rodzinie dziwni. Vera to już wiemy dlaczego. Alfred, ich ojciec, znaczy ojciec Barnuma, nie wiemy jakie pieniądze i na czym robi. A tak a propos, kiedy on się urodził na północy Norwegii, jego ojciec nazwał Alfreda półsynem. I ten półsyn ma własnego syna, którego Fred nazywa półbratem. A może odwrotnie.
Są dziwni. Alfred nie wiadomo na czym zarabia pieniądze. Jeździ Buickiem, czyli wspaniałym samochodem. Stara umiera w wypadku, czyli babka umiera w wypadku samochodowym w tym samym dniu, kiedy umiera król Norwegii Hakon. Kto i dlaczego spowodował ten wypadek samochodowy? Matka Wery, a babka chłopców, lubi jeździć na daleką północ, na biegun północny. Co to znaczy, gdzie znajduje się jej biegun północny i w jakim stanie stamtąd wraca? Wszystko jest bardzo tajemnicze, pokręcone, niezrozumiałe. No i narratorem w tej powieści jest właśnie Barnum, który przedstawia historię swojej rodziny na tle wydarzeń jakichś tam norweskich, może nie tyle europejskich, ponieważ wydarzenie europejskie, o którym jest tu mowa, jest jedno. Wera w tej samej kamienicy na górze mieszkała jej przyjaciółka, Żydówka, która została w czasie drugiej wojny światowej aresztowana przez Niemców, wywieziona wraz z rodziną. No i co się z tą rodziną stało? Jak o tym Wera się dowiaduje, o tym wydarzeniu? Na pamiątkę po przyjaciółce został Werze pierścionek, a na pamiątkę babce i matce został list od dziadka, list napisany dawno, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku z Grenlandii, który jest taką, takim talizmanem rodzinnym. No i taka sobie historia, tak, jest bardzo ciekawie, ale co ja bym usunęła z tej książki? Te części, kiedy Barnum mówi o sobie, to znaczy jest teraz tam scenarzystą, filmowcem, ma żonę, no i te wszystkie jego osobiste rozważania filmowo-sercowe są mało interesujące. Fred natomiast znika z horyzontu rodziny, nikt nie wie, gdzie jest, niektórzy myślą, że się, że już nie żyje, a jak jest naprawdę, no to ostatnia scena jest puentą podsumowującą tę samą książkę. A więc brat czy półbrat, syn czy półsyn, prawda czy półprawda o rodzinie właśnie Wery i tych dwóch kobiet, o których powiedziałam. A więc odczekała swoje, ta książka ma odleżyny, przeczytałam, no ale jak mówię, pozmieniałabym tu wiele. Zwłaszcza historia tego Barnuma, od, taka osobista, nie bardzo była interesująca. Zapewne czytaliście. Jest też druga książka tego Christiansena pod tytułem Odpływ. Przeczy, przeczytać czy nie?
Przeczytać czy nie, jeżeli ktoś czytał. No i trzecia książka z wyrazem pół w tytule to jest Północ. Książka napisana przez Märtę Lindström, szwedzką pisarkę, i to jest pod post-apo. Mówiłam już o tej książce. Bohaterem jest nastoletni chłopiec, który żyje w rzeczywistości po Wielkiej Wojnie. Ta wojna wybuchła gdzieś na wschodzie Europy, a konsekwencje ponoszą również Szwedzi. Społeczeństwo mm, przypomina trochę czasy nazistowskie, ponieważ y, ludzie mają wytatuowane numery na przedramieniu. Chłopiec idzie na północ, bo tam kiedyś był jego dom, ale nie wie, gdzie ta północ jest na, naprawdę się znajduje. Przyczepia się do niego młodszy chłopiec, szukają psa. No, atmosfera przygnębiająca, ale mnie się ta książka bardzo podobała. Północ. Marsz na północ, czyli Märta Lindström, post-apo. Postapokaliptyczny majstersztyk, przejmująca powieść, która jednak nie pozostawia czytelnika bez nadziei. Tak, to prawda. Bardzo polecam. No i co nam na koniec? Półkotapczan. Zupełnie inna tematyka, jak się domyślacie. Ludzie z, mojej, z mojego pokolenia, którzy żyli w epoce P R L u, wiedzą, czym jest półkotapczan. A ci, którzy chcieliby się dowiedzieć, koniecznie powinni przeczytać tę książkę, zwłaszcza mm, kiedy interesują się projektowaniem mebli e, i dekoracji e, mieszkaniowych. Katarzyna Jasiołek, Asteroid i półkotapczan. O polskim wzornictwie powojennym. Cud, miód, malina. A co to był półkotapczan? Już Wam pokazuję z daleka. Zauważycie meblościankę. To jest tak zwana meblościanka Kowalskich, a pani autorka leży na półkotapczanie, który można złożyć i schować do tej e, meblościanki, także tego legowiska nie, nie będzie widać. A więc półkotapczan, składany e, tapczanik i ukryty w meblościance. Lub też po prostu, jak mówię, zamykający się tak, że nie będzie go widać, nie ma tego bałaganu y, pościelowego. Półkotapczan i cały powojenny, całe powojenne wzornictwo przemysłowe było cudowne, było wspaniałe. Każdy przedmiot miał swojego autora. Nie to co dziś, ta anonimowość i meble z taśmy.
Wszystki, autorem wszystkich jest pan o nazwisku Ikea, a tutaj kubki. Takie kubki, które być może jeszcze znajdują się u Was w domu. A więc półkotapczan, czyli wzornictwo przemysłowe, meblowe i nie tylko w powojennym Polsce, w P R L-u, pod tytułem Asteroid i półkotapczan. Katarzyna Jasiołek. Hmm, bardzo polecam. Czyli to były książki, które mają, miały w swoim tytule słowo pół. I z-, jak zwykle proszę o podsyłanie tytułów ze słowem pół, żebym przeczytała je w całości, ale, a nie tylko w połowie. Wszystkie pokazywane książki oczywiście polecam. Lektura ich była dla mnie bardzo ciekawa. Dziękuję, do zobaczenia.